Witam widzowie w dzisiejszym odcineczku, a w dzisiejszym odcineczku pokażę wam moje ustawienia w Fortnite, Nvidia, mój sprzęt i ustawienia klawiatury, myszki i słuchawek. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, dać łapeczkę w górę, no i co? Lecimy do pokazywania sprzętu. To tak, moją myszką jest to, moja myszka to jest G Pro X Superlight dwa, nowiutka, dwa dni temu odebrałem. Moją klawiaturą e, i używam tym e, stokowych ślizgaczy. Moją klawiaturą jest Apex Pro Mini z białymi keycapami tutaj i z białym kablem. E, moją podkładką jest Zowie G S R G S R S R G. A słuchawki to są mm, Arctisy Nova Pro Wireless. Więc teraz przechodzimy do ustawień klawiatury, myszki i słuchawek. Dobra. Dobrze widzowie, jesteśmy już w G-Hub, czyli aplikacji od myszki. Używam osiemset D P I, osiem tysięcy herców. No a częstotliwość w hercach przewodowo jest maksymalnie tysiąc, więc tysiąc. I to tyle, jeśli chodzi o myszkę. Teraz przechodzimy sobie do tej yy, klawiatury. Mam no, Apex Pro Mini. I tak. Mam na każdym zero jeden aktywacji. Aktywacji. E, Rapid Trigger mam tylko na E, czyli pod, żeby móc po prostu spamować w przycisk edycji. Mam Rapid Tapa na A i D na neutral. I Rapid Trigger Sensitivity na high zero jeden. I to tyle, jeśli chodzi z klawiatury. A jeśli chodzi o słuchawki, to tutaj macie tego. Nie, to jest sorry, sorry, sorry. O, tutaj macie cały wykres, jak korzystam. No to co? Teraz lecimy do ustawień Nvidia. Dobrze widzowie, teraz jesteśmy w panelu sterowania Nvidia. Korzystam z dwustu czterdziestu herców i tutaj ups, już wam chwilkę, o proszę. Tutaj ma, e, używam tysiąc siedemset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt rozdziałki. Eee, już tutaj wiem, gdzie to było. Tutaj nic, tutaj nic nie zmieniałem, tutaj też nic nie zmieniałem. Tutaj mam takie coś. Tutaj też nic nie zmieniałem. Też wam pokazywałem. To jest tak mam.
No i to wszystko mam normalnie. No więc co, teraz przechodzimy do ustawień w Fortnite. Ok, tu mam tak. Eee, Windows Full Screen. To moją rozdziałkę, co przed chwilą widzieliście. V-Sync mam wyłączony, dwieście czterdzieści F P S max. E, mam Performance Lower Graphical Fidelity, sto pięćdziesiąt Brightnessa, User Interface Contrast na jeden, Color Blind, Blind Mode na Tritanopia, P Nope, Color, Color Blind Strength ten na dziesięć mam i User Interface Parallax na on. Mam trzy D Resolution na stówkę, mam View Distance na medium, tekstury mam low, meshes low, F P, Show F P S on i Show Performance Stats Disabled. Tutaj w audio mam main na sto, Music zero, Sound Effects czterdzieści pięć, Dialog zero, Voice Chat dziesięć, Cinematic zero, Picture in the Picture pięćdziesiąt. Sound Quality High, trzy D Headphones off, Background Audio, uh, notifications only i mam tę wizualizację dźwiękową. No i to tyle. A tutaj jest voice chat, tutaj też was, a tutaj movement. Tu widzicie, mam, mam wyłączone automatyczne otwieranie drzwi. Yy, mam wyłączone auto pick weapons. I tutaj mam Disable Pre-Edit Option na on, Turbo Building na on, Auto Confirm Edits na both, Simple Edit na off, Tap to Simple Edit on. I to tyle tam z tej zakładki. Tutaj, tutaj gdzie mam celownik. Tutaj mam e, amunicję w celowniku. I tutaj cumulative mam damage numbers, reticle damage feedback na hit only, damage number scale na osiemdziesiąt osiem, H U D scale na sześćdziesiąt dziewięć. To i teraz wam jadę. Tego wszystko wymienię. Tego wszystkiego wymienię. Dobra. To przechodzimy tutaj jest pad, to tego nie używam. Używam X Y sześć trzy Targeting Sensitivity and i Scope Sensitivity na czterdzieści pięć. Proszę.
Building Sensitivity na sto i Editing Sensitivity na też na sto. I tutaj to wszystko, bo nie używam keyboard movementu. Tutaj proszę lecimy. To chyba tylko, co was interesuje. Dobra, to widzowie. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, dać łapeczkę w górę. No i co? Widzimy się jutro na odcinku. Nara.